Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dziś pokażę wam, jak otwieram paczkę mieszanej kampanii 87+. Stawcie łapki w górę, subujcie kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków na kanale. Zaczynamy. Hiszpania, SP, Barca i trafiamy Pedriego 89. No spoko traf. Właśnie myślałem nad jakimś pomocnikiem z La Ligi. No to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego dnia. Pozdrawiam was. Trzymajcie się. Cześć!